Wesoła podróż. Najpierw mamusia kazała mi samemu zapakować walizkę na kolonię. A potem, kiedy walizka nie chciała się zamknąć, powiedziała, żebym wyrzucił wszystkie niepotrzebne rzeczy. Tłumaczyłem, że nic niepotrzebnego nie włożyłem, ale mama tak na mnie spojrzała, że zacząłem jeszcze raz od początku. Niech tam, pomyślałem, mamusia przekona się sama. I rzeczywiście, kiedy znowu wszystko wpakowałem, to niepotrzebnymi rzeczami okazały się tylko szczoteczka do zębów i dwie chustki do nosa, bo jedna zostawiona w walizce zupełnie mogła mi wystarczyć. Kataru latem nie ma od czego dostać, a tyle chustek to tylko zmartwienie. Bardzo łatwo się gubią. Najłatwiej ze wszystkiego. A potem mama, która ma zapisane wszystko, co biorę na kolonię, robi mi wymówki. Walizka ciągle nie chciała się zamknąć. Przyszedł Mietek i poradził mi na niej usiąść. Nie pomogło. Więc usiadł on, bo jest ode mnie o całe kilo cięższy. Też nie pomogło. Chcieliśmy usiąść razem, ale nie zdążyliśmy, bo weszła mama i bardzo się rozgniewała. Walizka jest pamiątkowa. Jeszcze babci ojciec jeździł z nią do Ameryki. I zawsze była bardzo mocna, a teraz w moich rękach od razu rozleci się w drobny mak. Więc już nie siadaliśmy. A mama wyjęła wszystko i sama zaczęła pakować. Naturalnie szczoteczka do zębów zmieściła się, ale to, co najpotrzebniejsze, zostało. Rodzice żadnego zrozumienia nie mają dla takich rzeczy jak sznurki, drut, blaszane pudełka, różne blaszki, gwoździe albo na przykład resztka starej opony. Zupełnie mały kawałek deski też nie uratował się przed mamy okiem. O mało nie płakałem, bo na koloniach to czasami człowiek życie by oddał za kawałek drutu albo kilka mocnych gwoździ. Ale skąd je wziąć? Na piechotę do domu drałować? Więc powiedziałem mamie, że trudno. Jak już mam wakacje mieć zatrute, to wolę zostać w domu, bo mama wcale nie docenia moich dobrych chęci. Jakich dobrych chęci? Spytała mama. A tych, że na przykład jestem taki oszczędny i chcę zgubić tylko jedną chustkę do nosa. Mama do walizki włożyła mi aż trzy, a jak zgubię wszystkie trzy, to znowu będę musiał słuchać, że ojciec i mama ciężko na mnie pracują, a ja myślę, że wszystko z nieba leci. Owszem, ja wcale tak nie myślę i dlatego chcę zabrać ze sobą tylko jedną. I zgubić? Zapytała mama. Przecież wolałbym jej nie zgubić, ale to jest strasznie trudne. W ogóle uważam, że człowiek jest źle obmyślony. Taki na przykład kangur to jest obmyślony o wiele lepiej. Ma kieszeń w skórze na brzuchu. Czy śpi, czy chodzi, czy się kąpie, to kieszeń ma zawsze przy sobie. Nie rozbiera się i chustki do nosa nie zgubi. Bo jej nie nosi, mówi mama. No właśnie, kangur ma taką wieczną kieszeń, a nikt od niego nie wymaga, żeby nosił chustkę do nosa. A ja chociaż mam kieszeń tylko w spodniach, które trzeba zdejmować, a do tego w kieszeni zawsze robią się dziury, O, święta Małgorzato, zawołała mama. Ja też wolałabym, żebyś był obmyślony inaczej. A, widzi mamusia? Ucieszyłem się, ale na krótko, bo mama dokończyła. I nie plótł tylu głupstw. Obraziłem się. Ale nie warto było, bo mama nawet nie zwróciła na to uwagi. Zamknęła zupełnie łatwo walizkę i wyszła do kuchni, żeby mi przygotować coś do zjedzenia na drogę. Skorzystałem z tego i zdążyłem wrzucić do walizki kilka gwoździ, kawałek drutu i kłębek sznurka. Deska niestety przepadła. Mama zabrała ją do kuchni. Na dworzec chciałem pojechać sam, ale mama oświadczyła, że oka w nocy nie zmruży, jeżeli mnie własnoręcznie do wagonu nie wsadzi, bo ze mną nigdy nie wiadomo, jaki cud się zdarzy. Wybieram się na kolonię, a kto wie, czy nie wyląduję na Księżycu. Aż mnie to zastanowiło. Rzeczywiście, gdybym pojechał na Księżyc, to byłby cud, no bo przecież jeszcze z Księżycem komunikacji nie ma. Ale o cuda teraz bardzo trudno. Dawniej było dużo cudów. Mój patron to chyba jakiś cud z pierogami zrobił, bo kilka razy słyszałem, jak nasza dozorczyni mówiła: o święty Jacku z pierogami. No, z pierogami o wiele łatwiej niż na przykład z Księżycem. Wstyd mi było jechać z mamą, jak małe dziecko, ale na dworcu zobaczyłem, że każdy był z matką albo z ojcem, a niektórych odprowadzała cała rodzina. Tłok był okropny. Całe szczęście, że pan kierownik kazał szybko się pożegnać, ustawić w pary i wyprowadził nas na peron, a rodzice zostali za siatką. Tylko jeszcze coś wołali. Nic nie było słychać, ale zupełnie łatwo można się było domyślić. Każdy chciał siedzieć przy oknie albo chociaż wyglądać. Ale to było niemożliwe. Tylko silniejsi dopchali się. Ja też wychyliłem się i chciałem mamie dać znak chusteczką, żeby była spokojna, że jadę zwyczajnym pociągiem, a nie rakietą. Pociąg w tej chwili ruszył, pani złapała mnie za pasek od spodni, a ja przestraszyłem się i wiatr porwał mi chusteczkę z ręki. No, ładny początek. Martwiłem się, ale nie na długo, bo od zmartwień to można w chorobę wpaść, a mama kazała mi nabrać zdrowia na koloniach. W wagonie było wesoło i głośno. Jeden tylko Wacek, który siedział koło okna, miał bardzo smutną minę. Pewnie było mu żal, że jedzie bez mamy. Nieraz widziałem, że on jest, jak to się mówi, przywiązany do rodziny. Mieszka na naszej ulicy, zaraz za Tomkiem. Nigdy prawie nie jest sam. Chodzi albo z mamą, albo z ojcem, albo z małą siostrą, którą trzeba wozić w wózku, albo z psem. Taki jest już towarzyski. Jak tylko pociąg ruszył, wszyscy poczuli straszny głód. Rozpakowaliśmy zapasy i zaczęliśmy jeść. Tylko Wacek nie ruszył swojej paczki. Patrzył w okno. Przylepił nos do szyby. Nie zwracał uwagi na to, co my robimy. Tymczasem zajrzała do nas pani. Poczęstowaliśmy ją, a pani powiedziała, że nas też poczęstuje za chwilę. Kiedy wyszła, zaczęliśmy zgadywać, co to będzie. Nagle Romek powiedział: szkoda, że nie mam papierosów. A może który z was ma?
Nikt nie miał papierosów, a Tomek oświadczył, że Romek pewnie porażenia słonecznego dostał, bo na dworze było dziś bardzo gorąco. Ale Romek zobaczył konduktora idącego korytarzem i zapytał niby zupełnie dorosły mężczyzna. Panie konduktorze, prawda, że tu wolno palić? I pokazał napis na naszym przedziale dla palących. Konduktor spojrzał na Romka, potem na nas, potem znów na Romka i uśmiechnął się. Owszem, odpowiedział, przecież to przedział dla palących. A czy pan szanowny pali? I podsunął Romkowi paczkę sportów. Romek zaczerwienił się, ale nie stracił głowy. Nie, dziękuję panu, nie będę palił. Moi koledzy nie lubią dymu, kręci ich w nosie. Ale dłużej nie wytrzymał. Wybuchnął śmiechem, a za nim wszyscy. Konduktor też się z nami śmiał. Nadeszła pani i poczęstowała wszystkich miętówkami. Podeszła i do Wacka. Wacek wziął miętówkę, podziękował i znowu odwrócił się do okna. Zauważyłem, że oczy miał mokre. A to beksa. Powiedziałem zaraz o tym Tomkowi, który siedział koło mnie. Tomek wytłumaczył mi, że Wacek miał ukochanego psa, a wczoraj ten pies wpadł pod ciężarówkę i zdechł. Tomek pomagał Wackowi pochować psa w ogródku. Wybraliśmy ładne miejsce pod dzikim bzem, opowiadał Tomek. Położyliśmy duży kamień, ale zawsze to jednak straszne nieszczęście. E, mówi Romek, to już jest za dużo, płakać z powodu psa. Mnie w zimie stryjeczny dziadek umarł i nie płakałem. Mężczyźni nie płaczą. Tomek nie chciał się zgodzić. To zupełnie co innego. Nie chowałeś stryjecznego dziadka od szczeniaka, mówi. A Wacek swego Reksa butelką karmił. A po drugie, do takiego psa to się można przywiązać jak do rodzonego brata, wiesz? Miałeś kiedyś psa? Nie miałem, mówi Romek. A brata? Też nie miałem. No to nie znasz się na takich sprawach. Nie rozumiesz, że pies i stryjeczny dziadek to są zupełnie inne rzeczy. Jak to, mówi Romek. Nie rozumiem. Człowieka od psa nie odróżnię? Chcieli się z Tomkiem pokłócić, ale dałem im znak, żeby byli cicho, bo Wacek usłyszy i będzie mu przykro. Pies to przecież przyjaciel, a przyjaciela żal. Pani znowu zajrzała do naszego przedziału, więc chłopcy zaczęli wypytywać, jak wygląda to miejsce, gdzie będziemy mieszkać. Czy tam jest las? Pytał Romek. Jest i to bardzo duży. A czy w tym lesie są dzikie zwierzęta? Nie wiem, mówi pani, ale przypuszczam, że są tam zające i borsuki, a może jelenie? E, Romek na to, to przecież nie takie dzikie. Ja myślałem o tygrysach albo o lwach. A więc myślałeś o drapieżnych. Na szczęście lwów ani tygrysów w całej Polsce nie ma. Na szczęście, powtórzyła pani, bo nie byłoby chwili spokoju na koloniach. Ciągły strach. Brrr.
A ja bym się wcale nie bał, zaczął się chwalić Romek. Trzeba tylko znać różne myśliwskie sposoby. Jakie, jakie? Dopytywali chłopcy. A na przykład, jeżeli nieść przed lwem zapaloną pochodnię, to lew nic nie zrobi. To prawda, mówi Tomek. Wilki też ognia się boją. Proszę pani, a co pani myśli o tym sposobie? Zapytał Sewerek. Czy to możliwe? Możliwe, ale pod jednym warunkiem. Wszyscy byli ciekawi, co to za warunek. Nawet Wacek od okna się odwrócił. Pod takim warunkiem, ciągnęła pani, że te pochodnie będzie się niosło bardzo prędko. Ile sił w nogach. Oj, było śmiechu, było. W ogóle cała podróż upłynęła nam bardzo wesoło.